Halo, halo, witam serdecznie w piątym odcinku z serii Elden Ring Shadow of the Erdtree. No i w dzisiejszym materiale zwiedzimy tak zwaną fasadę zamku. Jeżeli zobaczycie na mapie, to jesteśmy w tej oto lokacji. I rzeczywiście mamy dostęp do jakiegoś wielkiego zamczyska, no ale na samym początku zobaczymy sobie tereny poboczne z tej oto strony. Możemy też za pośrednictwem konia wszystko eksplorować, więc czemu by tak nie zrobić? To wiele szybciej można dewastować wszystkie tereny. Raczej niczego nie widzę. Więc po raz kolejny raczej dosyć biedna lokacja. Bez żadnych kluczowych surowców się szykuje. Jakieś informacje? Krab, nadal nic. No to jakieś, nie wiem, koszary tych przeciwników wszystkich. Rzeczywiście byli jakoś wojownicy niedaleko tej lokacji, więc pewnie tu mieszkali. No jak kto wie, może będzie jakiś wartościowy sekret w jednym z tych namiotów, więc nie wiem, warto może szybko przeszukać. Zaraz zobaczymy. W dzisiejszym materiale wielka rozwałka, nawet nie mogę wejść do jednego z namiotów, się okazuje. Kto by się spodziewał? Może z drugiej strony. Na co mi to wszystko? Tędy? Czas na punkt kontrolny. No to już przed chwilą w sobie miałem. Ta, do niektórych namiotów nie można niestety wejść. Nie wiem, jak oni to robili. Nie, to te namioty są trochę bezużyteczne. Żadnego materiału do tej pory. Tędy. Po pierwsze gestykulowanie, a potem kupiec, a to niespodzianka. A, czyli dałoby radę chyba wejść do środka. Spróbujmy. Trzeba na pewno, przeczytaj wiadomość. A, czy muszę jakiś gest wykonać, ale pytanie jaki jeszcze? Nie masz prawa, oj nie masz prawa. Dobra, próbowałem tu kilka gestów wykonać, ale żaden niestety nie pasuje, więc może dopiero w przyszłości znajdę jakiś odpowiedni. A wydaje mi się, że to może być jednak jakiś sekret godny uwagi.
Może jeszcze poczytam na necie, zobaczę. O, przeciwnik, nawet nie zwróciłem uwagi. No i tyle. Come on, panowie. Ja nie chcę jeszcze walczyć, nie tak prędko. Jezu Chryste, jakie w ogóle ataki straszliwe, co ja widzę. Nie, czy jednak nie rozwalili konia? O co chodzi? Ja nie mogę, jestem totalnie niszczony. No i tyle. Trzeba było wykonać jakąś magię, dosłownie mnie przybili i nie mogłem nawet wstać. Jeszcze raz. Dobra, nie wiem. Dobra, ci wrogowie wcale nie są aż tacy słabi. To jeszcze coś posiada bez przerwy, jakieś ataki dystansowe, dobra. I przy okazji, gdzie są moje dusze? Trochę mnie to jednak bolało, jak tam potrafili z konia zrzucić za pomocą ataków dystansowych. W każdym razie mamy jakiś tajemniczy ogień, dał radę przeczytać wiadomość. Coś niesamowitego, niech będzie chwała. Ale nie mogę wejść w interakcję żadną, jest jakiś dziwny ogień. Ale w zasadzie tyle. Mamy kilka jednak dosyć tajemniczych lokacji. No nie widzę opcji, żeby zrobić cokolwiek. Bo jeszcze przeciwnik jak się w ogóle wyłonił. Jezu Chryste, z kim ja w ogóle walczę? Nawet kilku takich mamy. Ło, jeszcze jakiś wróg z młotem przeogromnym. To wolałbym się skupić jednak na tym mniejszym na początku. Dobra, jestem zbyt zwinny koleś. Nie zrzucisz mnie! W ogóle nie potrafi mnie trafić. Jak tańczyłem kółka wokół niego. Dobra, jeszcze jakaś książka wyśmienicie, to chyba jakiś namiot dowódcy. By jakieś fotele wystawne akurat.
Bo tu mamy jednak kilkadziesiąt namiotów do sprawdzenia, to może jednak trochę potrwać, zanim wszystko sprawdzę. A myślę, że warto. Nie, to już jest bezużyteczne. Tam już wszystko sprawdzaliśmy, a więc idziemy na drugą stronę. Nie, tutaj też w sumie patrzyłem. Bo jeszcze tam jest dodatkowy region. To wszystko jeszcze przeciwnicy? To mają całkiem sporo życia, to nie jest nikt prosty. Zauważyli mnie. Zaraz może przybyć większa ilość. No zaraz będę rozwalony, ja nie mogę i po raz kolejny będzie kłopot. Zbyt wielu przeciwników jednocześnie. Ale znowu wolę tego konia wezwać, to o wiele szybciej wychodzi dewastowanie tych wszystkich desek, jakichś beczek i innych puszek. Za pomocą przewrotów to by wychodziło dwa razy wolniej. Kurde, liczę na jakieś sekrety, ale rzadko co można jednak zdobyć w tych namiotach. Może tam były jakieś dwa materiały i w sumie tyle. Oprócz tego nic konkretnego. Może w tych większych czasami. W szczególności można coś odnaleźć. Tam jeszcze jacyś niżej. A to w sumie nawet nie ma się co pojedynkować. Raczej.
Dobra, w takim razie wydaje mi się, że fasada zamku została już mniej więcej jakkolwiek sprawdzona. Jeszcze się zregeneruję, bo jednak trochę życia straciłem. I pójdziemy sobie albo na północ, albo na południe. Pytanie, w którą stronę najlepiej. Może na południe, patrzcie na to. Mamy jeszcze jakieś dodatkowe wioski. A, to już sprawdzam? A tak. W takim razie szukamy kolejnych sekretów, tym razem z tej oto strony. Zobaczymy, jak daleko zajdę. Jakieś kolejne fortyfikacje, też wojownicy. Dobra, mogę zawalczyć. To w sumie żołnierze na każdym kroku. No ale za pomocą konia łatwo ich w sumie załatwić. No, żebym po raz kolejny nie zleciał. Walka na ratę. <laughs> To jeszcze jakieś kopnięcie by się przydało, albo coś w tym stylu. Żeby od razu kolesia wysłać do przepaści. A w ogóle patrzcie na to, chyba byłaby opcja, żeby na niższe tereny się dostać. Czyli z tej oto strony, tak? No cóż, warto tą lokację zapamiętać, ale no na razie skupiłbym się może na tych terenach. Nie wiem. To mniej więcej ta sama lokalizacja. Kurde, utkwiłem, co jest? Nie widzę w ogóle, co się dzieje najgorzej. Ja nie mogę, co w ogóle za ataki ktoś ma. What the hell? Te bomby ogniste są akurat dosyć przerażające. Trzeba jak najszybciej kolesia ukrócić. To ten?
No z bliska w sumie łatwo walczyć, gorzej jak koleś tam zacznie nawalać z tych ataków ognistych, to jest dopiero jakaś straszna sprawa. Chyba najbardziej potężny atak tych wrogów zwyczajnych. To każdy tak posiada? Chyba jacyś konkretni magowie. No tam niżej jeszcze mógłbym zeskoczyć, to jeszcze zobaczymy później. No już w pobocznych laskach nie widzę żadnych dodatkowych, wartościowych kwestii. Może tam na wprost? Chyba widzę jakiegoś wroga. A nie, to po prostu groby. Z daleka myślę, że to jakiś słój. Są też wierni. What the hell? Skąd ty się wziąłeś, panie? A, dobra, z tym. Dobra, tych wrogów jest jednak całkiem sporo. Jezu Chryste, co się dzieje? No to jestem trochę załatwiony. No fajnie, chciałbym jeszcze wstać jakkolwiek. Dobra, dajcie mi trochę miejsca na walkę. Ja w ogóle nie mam szans, żeby uciec z kolesi. Bez przerwy daszuję przez całą mapę i tyle. No to niezła rozgrywka. Dajcie mi spokój, panowie, co jest? No nie ma szans, żeby w ogóle zdobyć jakiś dystans. Dobra, jednego załatwiłem, ale to jest taki pojedynek, że ja tu daszuję przez całą mapę dosłownie na tych wrogów. Jeszcze potrafię na dalekie dystanse urządlić. Dobra, trzymaj tak.
Dobra, to dopiero była walka. Chyba się wycofałem tak ze 100 razy. Jakoś daliśmy radę. Jeszcze kolejne jakieś kundle w postaci duszy. No z tymi raczej prosto sobie radzić. Najgorzej właśnie z tym minibossem, który był przed chwilą widoczny. Dobra, chyba tyle, jeżeli chodzi o obecne miejsce, obecny lasek i gdzie ja się w ogóle dostaję. A to może być zwiastun jakiejś walki z bossem, być może. Bo tak zauważyłem, że jak mamy takie podobne kreatury, to blisko jest mocniejszy przeciwnik.
Oh, the pain.
Kogoś tam słychać. O co w ogóle chodzi?
Please, no more. I am sorry. I repent. Oh, come no closer. Oh, the horror. Please, savage me no further. Oh, oh, oh. Please, no more. Spare me your cruelty.
Nie do końca rozumiem, o co chodzi.
Please, spare me your cruelty.
Oszczędź mi twego okrucieństwa, ja nic nie robię dosłownie. Dziwna sprawa. Gdzie ja się teraz udaję? Czy z jednej strony mógłbym się wyżej dostać, to by była jakaś, nie wiem, ważna konstrukcja, czy jak? Gdzie ja w ogóle teraz idę? To jest jakaś winda? Nie mogę nawet sprawdzić, ponieważ atakują mnie jakieś pelikany latające.
Bransolety. No, patrząc na mapie, lokacja wygląda dosyć charakterystycznie. Patrzcie, mamy właśnie jakiś, nie wiem, możliwość teleportu albo coś w tym stylu. Gdzie ja w ogóle się udaję? Do jakiejś wielkiej wieży tam na wprost. Dobra, może później to zobaczę. Wydaje mi się, że to może być jakaś ważna fabuła. Na początek może jeszcze na dół. Jeszcze tędy bym zszedł, są jakieś dodatkowe możliwości albo tędy. No, byłaby też opcja, żeby na dół się dostać za pomocą tych grobów. Ale jak już jesteśmy na obecnym piętrze, to może to dokończmy. Jakoś tu mamy dodatkowe kierunki. Ej, co jest? Nie mogę już konia ujeżdżać w tym miejscu. Potężny wróg, niech będzie chwała. A ktoś jest na wprost. Leniwa osoba to niespodzianka. Ta, czyli szykuje się walka z bossem. Jakoś go obijamy. Ktoś miał naprawdę mało życia. Pokonano najeźdźcę. Starożytny smokowiec nie żyje. A co ja w związku z tym otrzymałem? Nic? Miał jakieś dziwne ataki. No dobra, przynajmniej mogę jeszcze konia ujeżdżać tym razem wspaniale. No ten najeźdźca nie był jakiś super mocny. No te ataki dystansowe całkowicie go załatwiły. Bo jeszcze dodatkowi. Kurde, co jest?
No, dostajemy się na jakieś już krańce lokacji, na co mi to w ogóle będzie? Może będą wartościowe sekrety, come on. A tak to tylko wrogów dostaję tyle. No to, że byłaby opcja zejścia na sam dół. Na teren, na których już byliśmy. Po co ja to wykonuję? Chyba po nic. No też tereny są wielopiętrowe, może tak dałoby radę jakkolwiek doskoczyć, kurde, ale wysoko. Nie widzę opcji. Okej, jest jakiś dungeon, to będzie zaraz coś wartościowego. W każdym razie jeszcze tędy przeskoczmy. Wcześniej nie było dostępu do obecnego miejsca. I na co mi to wszystko? Na nic? Cenny przedmiot, urwisko. Gdzie mamy ten cenny przedmiot? Tam? Na wprost? Nie, to bez sensu. Niech nastanie coś. No czasami są takie informacje, że ciężko cokolwiek wyczytać. Ja chyba nic tu po nas. No i tam niżej już byliśmy. A w każdym razie udało się dotrzeć do jakiegoś dungeonu dziwnego. Zobaczmy, co to w ogóle jest. Jak się ta lokacja nazywa? To jest granica. Jest jakiś posąg Mariki albo coś w tym stylu, żeby się respić? W tym miejscu? Nie widzę opcji. Smocza jama tak zwana. Okej. Czy to może być jakiś większy dungeon? Całkiem możliwe.
Też zostawię sobie na trochę później. Jeszcze się obawiam, że coś mi mogło pominąć na tych pagórkach. Na przykład z tej strony. No mówiąc szczerze, bardzo szczegółowo zwiedzam tutaj świat. Nie wiem, czy to nie będzie nużące, ale no, wydaje mi się, że mogły być jakieś sekrety jeszcze godne uwagi. Nie, to już jest tylko ścieżka do góry, tak? Tak to widzę tylko tych przeciwników fruwających i w sumie tyle. Nic super konkretnego. Gdzie ja się w ogóle dostaję? No proszę bardzo, jeszcze jakieś ogromne konstrukcje. Ogromne wieże. No te pierwsze odcinki tak bardziej pod eksplorację świata, muszę przyznać, że zwiedzamy otwarty świat, a mało co walczymy. Ale niedługo wszystkie te tereny zostaną sprawdzone, to przejdziemy do jakiegoś większego dungeonu. Ten Master Dungeon, czy tam jak się one nazywają. No wtedy będzie o wiele więcej nowości. Tłumiąca kolumna. A, czyli to będzie jakiś zjazd na całkowicie nowe tereny, tak? Okej. Czy tak to wygląda? I to jest jedna opcja? Dobra, zobaczmy, jak to się prezentuje. Przed tobą cenny przedmiot. Dobra, postaram się jakkolwiek zjechać, a to do góry. Okej. Ta wieża była aż taka ogromna? Chyba tak.
No i mamy materiał legendarny. Kamień kowalski starożytnego smoka. To jest najwyższy poziom ulepszeń, jeżeli dobrze pamiętam. I przy okazji mamy też informację. Sam środek ziem pomiędzy, trafiają tu wszystkie rodzaje śmierci, by zostać stłumione. Więc chyba tyle, udało się zyskać cenny surowiec przy pomocy tej tłumiącej kolumny. Nie wiem, pobiegałem sobie jeszcze po okolicy, ale nie widziałem już niczego szczegółowego, więc w kolejnym materiale przejdę sobie do Smoczej Jamy. Myślę, że to może być interesujące, a później na jakieś tereny bardziej północne. Więc polecam zostawić lajka, suba, dzwonka po kolejne codziennie wychodzące odcinki. No i w sumie tyle, ja się z wami żegnam, do jutra.
My arms, my legs.